Heja! Wika, ty robisz intro. Wika, ty rób intro. Albo dobra, nie. <laughs> Tutaj gramy w GTA, mamy zabić smoka, jesteśmy w kresie i gramy. Nie chcę mi się nic mówić. Uwaga, smok! GC2. Dobra, poczekaj. O! O, Wika, czemu w niego trafiłaś? Ale patrz, w ogóle bestia kresu, on w ogóle prawie. O, do fontanny życia. O Boże, o, jak ja nie lubię nazy. Ej, nie wypychaj mnie. A! O, zły chest, zły chest, zły chest, zły chest, zły chest, chce mnie zabić. Wow, ciekawe, czy coś, jak się zabije pewnie, to pewnie się coś dostaje, tak? Nie, nic się nie dostaje. Ej, uwaga, smok! A. No ale uda mi się... Iść mi się nie udało. Ej, nie, utknęłam w pajęczynie. Wika, czemu cały czas musisz trafiać w niego? Ja idę na tą wieżę. Ja idę na tą wieżę, ale cały czas się zabijam. No, w ogóle się nie zabijam, ale cały czas... Jezu, parkour! Wika, nagrywasz? <laughs> Tak? Okej, on wie gdzie iść, ale ja jestem taka zła w parkour, że... Jestem zła. Co ja mam na sobie? Okej, dużo. O, prawie dostałam! O, dobra, właśnie chciałam powiedzieć, że prawie weszłam, ale to w ogóle nie weszłam. Tak, dobra, idę walczyć. Nie chce mi się spinać. Halo? Kto tu jest? Gdzie jest smoczek? Co to jest te na górze? Co to jest te na górze? Pewnie szkło, pewnie szkło. Super. A czemu to jest grzyb, a nie end? Gdzie on jest? Nie widzę go. A dobra. Widzę go. Jak powinniśmy to nagrać? Głupi smok zabije nas, czy jak? Jezu, czemu ja nie mogę... <clears throat> Nie mogę go trafić. <laughs> Da się, bo wszyscy strzelają. No niech ktoś go trafi. Trafcie go, jest tak blisko. O, dobra. Ja nie. Ja muszę trafić. Aaaa! Ale się ten niebo. O nie, Jezus Maria. Jezus Maria, wszyscy latają.
Patrz, ktoś walczy z chestem. <laughs> Haha, tak głupio to wygląda. Aha, ja walczę ręką. Aj. O Boże, latające creepery. Totalnie normalnie. Wiem, jak możemy to nazwać. Totalnie nienormalna gra. Nie, wcale nie śmieszne. Jezu, co to jest? O Jezu, trafiłam jednego za pierwszym razem. Trafiłam jednego, cokolwiek to jest. Te latające żółte pałeczki. Ale to jest mój pierwszy raz. Dlatego jest taki specjalny. Dopiero co zauważyłam tą grę 5 minut temu. Chciałam to nagrać i nagrałam. Jezu, jak też tego trafić? To jak tego trafić? O, ktoś go trafił. Te. Nie, to po prostu ktoś mówi kres, że wiesz, to mówi, że jest bestią kresu. Jak się dostaniesz na wieżę, to możesz go szybciej zabijać, ale za długo się dostaje na wieżę. Nie. Nie wchódź, nie wchódź. A czemu ten smok nigdy się nie zbliży do ziemi? Za dużo tych... O, widzę smoka. No. Głupi. O, jest blisko, jest blisko! O, nie, trafiłam go czym... Ała, boli. Patrz, patrz, prawie go... Wiesz, co miałam powiedzieć, że prawie go mam, ale jeszcze tyle mu zostało. Ała. Ała. Czemu wszyscy są inni diamentowi? Czemu ja... Jak można zdobyć diamenty w tej grze? Bo co? Bo co, Wika? O, widzę cię. Bo co, Wika? Mhm. O, ała. No. Czemu ja cały czas biję ręką? Widzę go. Ale jak, Wika, jakie skrzynie? O, patrz, znalazłam łuk w skrzyni. Skrzyni. Patrz, znalazłam nowy łuk w skrzyni. Naprawdę? Wcale nie.
Aha! Dobra. Patrz, Wika, znalazłam, patrz! Znajduję rzeczy w tych chestach. Jak? O. Jak? Lol. No Jezu, próbuję go zabić, ale nie wiem, czy da się w ogóle go bić. Da się, dobra. Nie wiem, czy go bije, czy nie, bo jest niewidzialny. O nie, znowu utknęłam w pajęczynie. Oczywiście nazwę to szalona gra. Wiesz, że już minęło 6 minut? Nie, 10 minut. Wystarczy. Ej, wiecie co, ludziska? Ja też umiem mówić po angielsku i zrobiłam nowy, no czekaj, jakby to nazwać? Nowy serial. Nie, nowy, jak się, nie, nowy, ten, akauncik. Akauncik. Wiktoria, akauncik. Zrobiłam sobie nowy akauncik, tam mówię po angielsku, tam gram w różne gry, nie tylko w Minecraft. I wiecie, jak się nazywam? Wiesz, Wika? Wika? Wika, wiesz? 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 Nie. Nazywam się E M I Z G A M E R. Amy's Gamer. Gamer! Amy's Gamer! Jezu, Wika, oddaj mi jakieś rzeczy. Ja cię zabiję. Ej, czemu ktoś mi dał miecz? Po co mi ten? Brzydkie. Wika, gdzie on ci to daje? Uważaj. Może wszyscy ci dają rzeczy. Tak, chcę tak. Rastka potęgi! Rastka potęgi! Co to rastka potęgi? Wasze życie jest takie słodkie, kres jest tak blisko, coraz bliżej, każda kropla krwi zaczyna wrzeć. Ha, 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 ha. Ale by było, gdyby na przykład w grze były takie dźwięki, że takie śmianie świni.
Dobra. O Boże, trafiłam go! Trafiłam! Trafiłam go! Trafiłam go! Trafiłam go i utknęłam! <laughs> Myślisz, że mnie obchodzi? To jest... Obchodzi. To jest mój pierwszy raz. Trafiłam go. Mogę zrobić teraz wszystko. O! Ale lag. Tak się zalogowałam, że wróciłam na spawn. No wiem. Nie. Asmo. Nie. Nie. Mam już hełm morza. Nie mam zbroję gracza. Au! Coś mnie uderzyło. Tak mocno. Cześć, Wika. Może czemu ten... Au, ja się... Fontana życia. O, nie, ja nie lubię nazi. O, nie lubię. No Jezu, czemu te cały czas głupie pajęczyny? Okej, wiesz co? Wiesz, jak to nazwę, Wika? Nie. Właśnie już minęło 10 minut, no zaraz będzie mi 11, zaraz 8, 9, 11 minut, to właśnie koniec, to była... To, nie, czekaj, czekaj, jeszcze nie, papa. To się, właśnie nazwę to Szalona Gra Nie lubię pajęczyn. Głupie pajęczyny, czy coś takiego. Papa, Wika, powiedz papa. Wiesz co? Wiesz co, Wika? Może potem nagramy kolejny filmik. Filmik. Głupie pajęczyny! Dobra, zobaczymy, ale teraz. Jak możemy to zakończyć, Wika? Wika, słuchaj mnie! Słuchaj mnie! Jak możemy to zakończyć? <laughs> Ten creeper tak lata ci przed nosem. Au! Okej, dobra, patrz, to już prawie... O Boże, okej, na 12 minut kończymy. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Uuu, Sylwester!